A teraz, moi widzowie, drobny kącik z Basią, bo też Basia będzie chciała trochę od siebie powiedzieć wiele, bo no, sama zresztą nawet widziałaś, jak to było, że tam jakieś pewne zachowania ci się nie podobały w Radku i no miałaś do niego nawet więcej pretensji niż ja tak naprawdę przez to wszystko, a sama przecież widziałaś, co, co się działo. Także może opowiedz nam, jak to dokładnie z twojej perspektywy to wyglądało.
Dobra, to może od tego, jak jeszcze mieszkaliśmy w bloku, bo to już wtedy się zaczęło to ujawniać, wychodzić. Ja go nie wiem, czy to był pierwszy raz, kiedy go widziałam. Um, siedzieliśmy wszyscy w pokoju, małym, ciasnym. <laughs> Um, I tak. Nie wiem, czy ty też wtedy byłeś, ale my byliśmy na pewno na łóżku. Yy, I jak to źle brzmi. Yy, on się w pewnym momencie tak pyta po chwili ciszy, czy mogę dotknąć twoich stóp? Pierwsze spotkanie.
Przegiął.
Już za pierwszym razem.
Pierwsze spotkanie, słuchajcie.
Pierwsze spotkanie. Gościa widzę pierwszy raz. No ty mi się takich rzeczy nie pytasz. Nigdy. Pierwszy raz się widzieliśmy. Nigdy.
Bo...
Nigdy nie było czegoś takiego. Nawet o... Nie wiem, no. Nie, no nieważne, ale...
Nie, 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 to już nie o to chodzi, bo to
Nie, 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 ale sam fakt, kurczę.
między sobą to tam między sobą.
Zamiast jakieś, nie wiem, o coś się zainteresować, yy, zapytać się o coś. Nie, takie coś. Czy mogę dotknąć twoich stóp?
To jest właśnie ten brak, yy, mówię, tego, że on nie miał kontaktu w ogóle najprawdopodobniej jakiegoś szczerego z daną dziewczyną. On się tłumaczy, że a, bo to tam takie tam nic znaczącego niby dla, dla niego.
Już, już, już wtedy mi się to wydało dziwne. No ale dobra, przymknęłam na to oko, nie? Mm. Potem jak się przenieśliśmy do innego domu yy, po raz pierwszy, to ja przechodziłam z pomieszczenia na pomieszczenie i kątem oka widziałam, jak kurde Radek śledzi moją dolną część wzrokiem. Perfidnie się ogląda. Ja to widziałam w odbiciu w lustrze szafy. Nie musiałam nawet patrzeć na niego wprost.
I wiesz co, Basiu?
Ale zachowałam to dla siebie, już nic nie powiedziałam.
Mhm.
I za każdym razem jak...
Jak się spotykaliśmy razem.
Tak. Za każdym razem jak słyszę, <laughs> że Radek do nas przyjedzie, <laughs> albo my mamy jechać do Radka w odwiedziny, to już...
Nie.
To samo.
Znowu będzie to samo.
Znowu będzie to samo.
Znowu to samo. Znowu będę musiała znosić katusze stopne. Stopne. Stopne, stupne. Nie wiem już jak to nazwać.
Przecież o mało ci krzywdy niedawno, yy, niedawno mógł zrobić krzywdę.
No. Tak. To już było... No tam jak pojechaliśmy ostatnim razem. Yy, bo jak jesteśmy w tym miejscu obecnym i on był wtedy, co się rozkleił na... Kiedy to było? Drugiego dnia czy na trzeci?
Początek trzeciego.
No, się rozkleił i już chciał bardzo wracać do chaty. Mm, nie przypominam sobie, żeby wtedy były jakieś niezręczne sytuacje. Było w miarę normalnie pod tym względem.
Było w miarę normalnie, bo się przejął w ogóle już tym, że nie da rady wytrzymać w domu. Yy, u nas w sensie tu.
No i w ogóle ja się trzymałam od was na, na dystans. Ja tam, nie wiem, wy sobie graliście przy telewizorze, ja siedziałam przy komputerze, robiłam co innego. Miałam swoje sprawy i tym, tego się trzymałam. Yy, I się tak dzięki temu tak bardzo się nie skupiam na mojej części ciała.
Mhm.
<laughs>
I nawet mało tego, on nawet ciągle ci powtarza, ale to przecież Basia, jesteś moją psiapsiółką, czy przyjaciółką, czy koleż- koleżanką.
Koleżanką. Ale on mnie traktuje jak przyjaciółkę. Przepraszam, ale ja go nie traktuję jak przyjaciela. Dla mnie to przyjaźń to jest za zbyt duże określenie na to. Na tą relację.
Bo tu
Naprawdę, z całym szacunkiem, ale nie, ja nie czuję żadnej takiej więzi.
absolutnie, bo nie ma ani tego zainteresowania z drugiej strony, że mówię, Radek jest w swoim świecie i dru- drugiej osobie tak jakby w ogóle, nie wiem, no kurde, traktuje jak przedmiot. Traktuje jak przedmiot, jak jakieś takie narzędzie do czego, nie wiem, jak spędzić czas. I w sumie tyle. Tak naprawdę to jest tylko tyle. I mówię, tutaj nie ma ani nawet z, z Basi strony to już w ogóle nie ma o czym rozmawiać, bo tam, mówię, ja nie widzę żadnej takiej... Nie ma więzi.
Nie ma więzi, nic nie ma.
Tam nie ma nic.
Ja nie rozmawiam z Radkiem tak jak ty codziennie, czy prawie codziennie.
No przecież to jest oczywiste.
No, wy sobie gracie, czy nawet nie grając też sobie tam coś, yy, nie wiem, w mie- no, no, gadacie między sobą tam po prostu. Ja z nim nie. Nic. Yy, I dziwi mnie, że jak wy tam macie swoje grania wieczorami, to słyszę, że yy, że wy, wy gadacie o mnie, ale o co wam chodzi? <laughs> Co? Po co? No,
No i właśnie to jest ten problem. To jest ten problem.
skąd takie interesowanie się kimś, z kim się nie ma w ogóle kontaktu? No, dla mnie jest to dziwne.
No jest, jest to głupie. Głupie bym to powiedział.
No i ta wizyta ostatnia, co byliśmy u niego.
No już zdradziłem parę szczegółów, więc to już...
Tak, chyba nie muszę się powtarzać, ale była też sytuacja, włączył komputer, przy którym ja mogłam sobie tam też pograć, jak wy mieliście też tam swoje sprawdzanie sprzętów i tak dalej. Yy, Ja sobie grałam. Było gorąco cały czas, no w gołych stopach, no bo co, giry się pocą i w ogóle. Wyciągnęłam stopy, nogi jak najdalej pod biurko. Jak najdalej. Nie z wygody. Dla spokoju. A i patrzę na Radka ukradkiem, a on centralnie patrzy pod biurko. Pod biurko się patrzy centralnie na moje giry. Czy to było konieczne?
Nawet ty się musiałeś z tym chować.
Ja się z tym chowałam, kurde.
A było gorąco, a mało tego.
Było gorąco, w pokoju no blisko trzydzieści stopni, może nawet więcej. Czy to w dzień, czy pod wieczór. Yy, wracam z łazienki. Pierwsze co, chowam nogi pod kołdrę. Z, z wiadomych przyczyn. Się pyta dlaczego. <laughs> Moja odpowiedź, żebyś się nie patrzył. Chory. Ale dla mnie to jest nienormalne, żeby tak zwracać uwagę na coś takiego, no. Nie wiem, dla mnie to jest niekomfortowe po prostu znosić to.
A mówiłem ci, pojadę sam.
Ja, ja nie chciałam jechać,
No. Nawet
ale przekonaliście mnie.
poprzednia wizyta też myślałem sobie, kurde, pojadę sam. I jest mi strasznie głupio, Basiu, że ja zabrałem się ze sobą tam. Strasznie głupio mi, bo ty się nudziłaś po prostu.
Tam się nudziłam, tam się nudziłam.
W dużej części.
Tutaj może czułabym się trochę samotnie, ale
Nie miałabyś takich katuszy.
nie. Ja bym się zajęła czymś, naprawdę. Zajęłabym się tym czym na co dzień. Z tym, że nie miałabym się raczej do kogo odezwać w ciągu dnia, ale przeżyłabym te kilka dni naprawdę. Już bym wolała to, niż znosić to, że tak to nazwę.
To jest naprawdę moja głupota, jaką zrobiłem ostatnimi czasy i w pełni się do tego przyznaję, Basiu. Naprawdę nie chciałem tego robić. Ale widzisz, jak to jest.
Ale nie przewidzieliśmy tego, że tak będzie.
Skąd ja miałem wiedzieć, że on to tak po prostu weź, weźmie to tak osobiście i, i tyle.
Ja nie wiedziałam, że tak będzie też. Aż tak. To była najgorsza wizyta, z jaką miałam do czynienia.
Najgorsze.
Naprawdę.
Poprzednia też nie była najlepsza.
Nie, ale za każdym razem czułam się coraz gorzej. Z każdym dniem tam czułam coraz większy dyskomfort.
To się nadaje na paradokument, kuźwa. Naprawdę, to się nadaje na taki opis, że chyba scenarzyści Hollywood to oni musieliby chyba pytać się mnie o zgodę, czy mogą fabułę do filmu zapożyczyć. Bym wtedy zarabiał miliardy na takich rzeczach. Naprawdę. To jest, to jest przykład człowieka, który... No, on jest jak mur. Po prostu nic, ani wilgoć się do niego nie dostanie, ani pęknięcia, nic. Nic. Nic go nie rusza. Nic. Nic go nie rusza. Nic. To jest bardzo straszne. I naprawdę, Basiu, no przepraszam, że musiałaś to przeżyć. Przez ten cały czas praktycznie. Wszystkie inne poprzednie wizyty, no jest, jest mi po prostu, jestem po prostu debilem. Jestem debilem w tym momencie, bo no, naraziłem ciebie na pewne, nawet nie nieprzyjemności, tylko nawet na niebezpieczeństwo cię naraziłem.
Może nieświadomie, ale no krzywda mogła się stać.
No, może z przyzwyczajenia też, bo to już naprawdę...
<laughs> Jesteśmy przyzwyczajeni tak do siebie, że wszędzie razem jeździ, jeździmy.
No, wszędzie razem jeździmy to tak, ale kurde, nie, ja już, ja już nie chcę nic mówić więcej. Ja już i tak wszystko wyjaśniłem. Także co myślicie na ten temat? No, znaczy, no nie wiem, czy będziecie w ogóle coś myśleć, bo pewne, pewnych rzeczy w ogóle nie widzieliście.
W komentarzach będą trzy kropki.
W komentarzach niech będą trzy kropki.
Każdy niech napisze trzy kropki.
Żeby, żeby zrozumieć to, jakie to było w ogóle upodlenie tak naprawdę.
Ja też dodam od siebie trzy kropki. Zacytuję teraz jego słowa jeszcze. Dopóki nie dzieje się krzywda fizyczna, nie, nie jest w tym nic złego. Tak powiedział.
Dobrze, tylko że krzywda psychiczna to też jest krzywda, to też jest karane. I to powinno być karane. Jeszcze bardziej, bo znęcanie się nad kimś to jest naprawdę...
I sobie nie zdawać z tego sprawy.
Czyli wtedy jakie to jest zachowanie? Psychopaty? Psychicznego? Niestety. Także myślę, że tym filmem wam wszystko wyjaśniliśmy, że no już na pewne, pewne rzeczy nie będą was dziwiły z mojej strony i mam nadzieję, że ci, którzy nie rozumieli do tej pory mojego podejścia, wreszcie to zrozumieją, ale mieliście rację, co niektórzy, że ja nie tolerowałem tego. Ale to, że go kryłem, to absolutnie, to w ogóle nie była prawda. Także z tym też liczcie się, że będzie takie odezwanie się z mojej strony. To tyle. Ja już nie chcę tego tematu prowadzić. Myślę, że to tyle i no mówię, widzimy się przy kolejnym materiale, mam nadzieję, że znacznie przyjemniejszym. Zresztą dowiecie się niedługo, jaki to będzie materiał. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, dużo ciepła Wam życzę.
I Radek zrozumienia przede wszystkim, bo nie zajdziesz daleko. I widzimy się przy kolejnym filmie. Czy to u mnie, czy u Basi. Obojętnie. Co by, co by to nie było, zawsze jesteśmy razem.